Siemano, ja jestem Karmol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Darkness 2 i dzisiaj idziemy na dziwki. Moi kochani, chyba tędy mam wyjść, raczej na pewno, nie było innego przyjścia. A, to słyszę ich stąd, tutaj są.
Trust me, this is the good one.
Not like I got a choice. Go ahead.
Okay, so listen to this one. Hey, don't I know you?
I don't think so, Chief. I'm sure you'd remember.
I gotta frisk you, tough guy.
No dawaj.
That's good. Arms to your sides.
This is a friendly joint. No trouble.
Kurde.
You packing tonight, hotshot?
Ale lalunia.
Me? And spoil the party?
Yes, he's clean.
Get inside. Have a nice evening.
Trzymaj się miłego, czyli broni nie mamy, pukawy.
Right through this door, pal.
No hej.
I can make all your dreams come true.
Możemy pogadać? Jak spełniasz moje marzenia? Suka. O kurde, felek, kartofelek.
Joey, I need a hit!
What you need is to work a shift you don't sleep through for once. Most customers don't like a sleeping whore.
A hit will keep.
What?
The last guy said it was like throwing a hot dog down a hallway.
You didn't mean that kind of hit? Sorry.
What does that even mean?
You look plenty awake now.
O kurde, tutaj też ładnie lecą, a ty?
Well, hello, handsome.
Kogoś pewnie... Ale beczy, kogoś pewnie szukamy.
Anything.
Ale leci. Tutaj... Siema, to ty? Nie. Ty?
Hi.
No cześć.
Hi there, baby.
To pewnie ta.
Good time?
Ta Wenus. Przesuń się, chcę przejść, frajerze.
You must be Venus. I'm Jackie, Vinny's friend.
Well, any friend of Vinny's is a friend of mine. Why don't you come up to my room? I think I could arrange something special just for you.
No i lecimy. To mi się podoba, kurde. Tak to można. Co ona ma za pieprzyk na plecach? A nie, to tatuaż róży.
Yes.
Okej, to było trochę zwyrodnialskie, ten tekst. Dobra, jedziemy. Jedziemy, koleżanko.
Okay, listen to me. There's no cameras in these elevators, but we ain't got much time. I stashed Vinny's gun in my room. If these new guys find it, they'll kill me. They don't play games, Jackie. These are some messed up fucking people. They all tweaked out and shit. Just promise if anything goes wrong, you won't rat me out. So you gotta get up to the third floor quickly. Are you listening to me?
Tak.
Yeah, I got it.
Come on, it's this way.
Tak, tak.
No.
Guess I got
O, to miejsce kojarzę ogólnie, jak żem grał ostatnio. Tam może nie chcemy patrzeć. Ale leci. Dobra, siema. Co tu się dzieje?
I got a lot of what these chicks are looking for.
Tu płacze koleżanka.
That's all I'm saying.
Tutaj chyba kolega rady nie dał. Dobra, tu nie patrzymy. Tylko oczkiem spojrzę. Dobra, nie patrzymy. Co się tutaj jeszcze dzieje?
Look, all I'm saying is we go to management and air our concerns.
Have you seen this new guy?
Ej, mam nadzieję, że nie będę miał żadnej demonetyzacji za to, nie?
The hunchback guy? You're gonna ask that fucking abomination for a raise?
Czy coś takiego. To jest tylko gra, kurde. No nie, no nic innego niby nie było. Tutaj też nic nie ma. W sensie wejść nie mogę, bo na pewno coś tam się dzieje, ale... Okej, czarny ekran się robi, co tu się dzieje?
Got something for you. They closed off the top two floors. We figured they was just shooting pornos up there. But then, Chantel went to go see that hunchback guy on the third floor. Now we ain't seen her in a month. Here, this is from Vinny.
Nice.
Now you go find these assholes and make sure you give them one for me. Shoot Quasimodo upside the head and put us all out of his fucking misery.
Jesus Christ. I gotta get a new job.
I said no makeup, you stupid fucking whore.
Well, this sucks ass.
Dobra.
You look like a fucking clown on crack. Now I
I want another chance.
Chodź tu. Rozerwie... O, ale to jest ładne. Rozerwiemy cię od razu. Anakonda. Kurde.
What the hell is that?
That actually hurt. Who's there?
Step away from the light. I'm hearing things. Jesus! It's climbing up his leg! Oh, fuck, that thing's...
Dawaj serce. Gdzie tu są światła? Tu. Dobra. Już wiedzą chyba o mnie.
It's just a flesh wound! It's a...
Serduszko. To jest tylko klient? O ty. Ty nie jesteś klientem. Kurde, te światła są tak irytujące, kochani. Ale dobra, dobra.
Padasz. Ale fajne slow motion było, dobra. Coś tu jeszcze jest? Czemu się te drzwi wszystkie pozamykały? Były takie ładne widoki.
Bollocks! It's locked!
Nie, spokojnie, dam radę.
Can you get up to that vent?
Albo ty dasz radę.
Right, gonna need your help here. Close your peepers a tick.
Co jest? Jak ja wyglądam?
Wait. What did you do?
Ah, neat little trick, innit? Now you see what I see, don't you? <laughs> How's the view?
Sure. Let's get moving.
Do you hear that sound, brothers?
Nie mogę przejść.
It's the cry of the beast, drawing ever closer. The darkness loves us. This I know. Because it tells us so.
O, teraz, dobra, przeszedłem jakoś. Ale coś się zacięło.
Brother, the relic will hold it. Once we have it,
What's he on about?
Kurde.
Door.
Jakby wiedzieli, że ja tu przyjdę.
Brother Victor was the one who found it. It was lost. But Brother Victor...
No już idę, spokojnie.
Sin produces dark essence. Dark essence gives us and sin profitable.
Co to jest za krzyż? What the shit? Nieźle się bawią panowie.
Yeah, pretty sure that's bad.
Yeah. Something's not right here.
Ile jeszcze tą wentylacją będę szedł? No już chcę ich rozwalić. Kurde, ale trochę się...
Life is meaningless, and nothing is after you die.
No trochę się buguję ogólnie. No, widzicie wy to? Nie mogę przejść. Jasny gwint. Jeszcze raz. No jak ja tu mam przejść? Ja pierdzielę. You are my puppet. No skur! Na pewno się da przejść. Jak ja żem to wcześniej przechodził? No, alo. No ja pierdzielę, dobra. Śmieszna sytuacja, bo powtórzyłem misję i teraz tutaj nawet nie mogę przejść, nie? Ja pierdzielę. A jestem tutaj, no. Zajebiście to wygląda, nie? Jasny gwint. Moi drodzy, moi kochani, udało mi się przejść, ale niestety musiałem wyjść z gry, zmniejszyć liczbę hercy na monitorze i zmniejszyć liczbę FPS-ów do 60. Także jakby komuś nie działało to w przyszłości, to zmniejszcie sobie FPS do 60 Hz też i uda wam się przejść ogólnie przez to. O, zapisywanie, no to ja zaraz będę.
Już jestem, można go rozwalić, widzowie. Już z normalnymi FPS-ami dla mnie.
Wait a minute. Get closer to him.
No wy tego nie widzicie, ale ja widzę różnicę.
I want to see what I'm up against.
Dobra. Dobranoc, kolego.
That close enough for you?
Ktoś tu jeszcze szedł chyba, co? A gdzie on jest?
Do you feel it in your stomach? That's where the soul resides.
Okej, przejdźmy tędy. Poczwar. Dobra. Już wiemy, jak się nazywa ta postać. Poczwar, okej, okej. Dobra.
I feel connected to someone nearby.
Co musimy w ogóle zrobić? Pewnie drzwi otworzyć, ale tu jest światło.
I think they're gonna steal my thoughts.
O, tutaj pójdźmy. O, tymi wentami. Kurde, już się zaczynają problemy z tymi wentami, nie?
After death, nothing except that which serves the darkness.
No nie! Żartujecie sobie! No szkur! No nie! No, teraz zmieniłem to, no to znowu przyszłem. Dobrze, moi kochani.
Fuse box on the wall.
Nie będę zmieniał tego, dopóki nie będę z powrotem tym. Jak on ma? Jackiem. O, broń jest, dobra. Tu są kabelki. Naciśnij. Co mam nacisnąć? Co ja mam nacisnąć? No klikam i nic.
To serve darkness is to give oneself an illusion of worth.
Naciśnij, ale co? Q może? Nie wiem. Co ja mam nacisnąć, widzowie? Wszystkie klawisze może? O.
Ah, much better.
Co to był sen? Wszystko, czy co? Okej, nie było zapisu. To trzeba grać tak, no. Cyk. Bierzemy tarczę. O!
Miss me?
O! Jest zapis.
Come on. Let's find the rest of these assholes.
Miss me?
Come on.
Welcome back.
Let's find the rest of these assholes.
Kontynuuj poszukiwania kaleki. Jakiej o, tarcza. Znaczy... Mogę kupić sobie punkty. Ile mam punktów? 1300? Nie no, to bierzemy. Z łapę zbronnego przeciwnika i naciśnij, aby wykonać egzekucję. Bierzemy oczywiście. Czy możemy coś jeszcze ulepszyć, moi kochani? Tutaj 1000, tutaj będzie coś. Jeszcze nie.
No, to można kupić. Ale to mamy chyba, co? Chyba ta. Dobra, nie mam więcej esencji niestety.
It's just like Swifty said. These guys know everything about me. Go no further.
Nie idź dalej. Czyli zasadzka na nas jakaś. No wiedzą, no co tu jest? Tu jest Vinny, tu jest Jenny, która nie żyje. To jest nasz... Ten Powell, nie pamiętam, jak miał na imię. Jimmy Winogrono, Jimmy Winogrono, ciotka. Agenci moi, tego kojarzę. I ja. No host, dobra. Bierzemy amunicję całą. No oczywiście, że spluwę. I co? Tarcza i łogiń, co? Bo tutaj nic dalej nie ma. Spadaj. Spaduwa, frajerze. Co ci robię? Uuu. Urwanie głowy. Padasz? A to jest relikwia, okej. Tarcza. Tego nie możemy rozwalić. Ale tutaj mogę przejść. Padasz? Gdzie to jest generator? Tutaj, okej. Tarczę to bym wziął z powrotem, nie ukrywam. Może się przydać czasami. Ale widzę, że tu koniec już to okej. Rozwalam sobie to. O, pyk. I idziemy dalej. Zreloadujmy. Tarcza. W łapę. W sumie to w mackę chyba. I światło. No. I nie zwracam uwagi na to światło w ogóle. No. Już. Okej, nie mam pistola. Dobra, chrzanić tego pistola. Palimy planta od planta. W ogóle byłem wczoraj na koncercie Żabsona, moi drodzy. I był taki ogień, powiem wam, że jeszcze tylu ludzi to ja na swoje oczy nie widziałem.
You're telling us now? Take it.
Dawaj serca, kurde, delikwencie. Ła, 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 ła. Światło, światłość, więcej światłości, kurde. Serduszko kolejne. Serce, oj. Serce, dobra. Oni na mnie czekali, delikwenci. Dawaj serce. Dobra. Albo cię oskubiemy. Biczowanie żołądka. A to powinienem na początku rozwalić, ale... O, ten pręt się przyda, czuję. To sobie go weźmiemy na przyszłość, kochani. I się przydał. Faktycznie. No. Jak ja to mam rozwalić? A to jest z drugiej strony, czyli tutaj muszę przejść. O, w dupę. Pułapka.
You're losing it, Jackie!
Pułapka. No i dupa. Wszedłem w pułapkę. I co się dzieje?
So predictable. Prepare the siphon.
Chcą mi zabrać tego kolegę. Mrok chcą mi zabrać, delikwenci.
He's coming too.
O kurde!
What the hell are you doing? He's awake. Good. Keep him focused.
I like the way he feels. He feels sticky.
Go about your duties. When the transfer is complete, then we'll have what we came for. I want you to believe me. I wish this could have been any other way, Jackie. But we all have tough choices to make, and this is yours.
So you're the fucker who tried to hit us at the restaurant, huh?
Don't talk and don't think. Just listen. You've been keeping something that was once lost. Something that doesn't belong to you. Now you have to choose to give it back.
Ej, w lewym górnym to jest ta dziwka, która nam dała broń.
What happens to you is of secondary concern. I only care about one thing.
Nie pamiętam, jak ona się nazywała.
I want the darkness!
I don't know what you're talking about.
Of course you don't. But the fact is, you're careless. And far too many criminals in this city believe you have a demon living inside you.
No biedna, a fajna się wydawała, no niestety.
The restaurant was a test to be certain you were the new darkness host.
Takie życie.
Now you've passed that test, we want it back. I feel you shifting in there. Are you getting nervous? You're too stupid to give the darkness the fear and respect it deserves, Jackie. It prefers the company of a moron it can control, and it loathes the sight of an intelligent man who can control it. Now I'll ask just once. Will you give me the darkness of your own free will?
Why don't you try and take it if you're such a fucking genius?
If you read anything but comic books and menus, you'd know there are rules. The host may only give up the darkness by choice. I'm afraid I have to help you make that choice. Mr. Peevish, if you'd be so kind.
Watch this, pretty boy. It's your own personal snuff movie.
The darkness made you watch your girlfriend's murder. Your first meaningful act as its host was one of submission. Face it, Jackie. You can't control the darkness, and you never could. Best to give it back to the people who can. That stream of dark essence flowing into the siphon tells me you're already thinking of giving it up. Let's see if I can grease the wheels of that decision. Mr. Bragg.
So, this was your girlfriend, huh, Jackie boy? I guess whores with lip rings give good head. What's the matter? Couldn't fuck her face when her head was blown off?
Wow, no i racja.
Jackie?
O kurde.
Oh, Jackie, the whole damn place is overrun!
Chciałem powiedzieć, że to faktycznie mnie zmusi do przekazania, ale...
Don't give an inch, Jackie. They don't got the whole place yet. Shut up!
You're under attack all across the city. We have the means and the intent to bring your organization to its knees, and within minutes, we'll control your home. So think fast, Jackie. This isn't just about you anymore. Make a choice, left or right.
Łysolca czy tego, kurde. Ale ciężka. Ciężki wybór.
Jackie, no! You can't do this to me!
Nie!
You son of a bitch!
Oh, that one got wet.
You did what you had to do, Jackie. You show these bastards who they just fuck with.
Ej, samo mi wybrało. Ja nie wiedziałem, którego wybrać.
You made a bad decision to let the genie back out of the bottle, Jackie.
Ale no chuj, trudno.
To the darkness, you're just a puppet made of skin and gristle. Last chance. Will you give me the darkness of your own free will?
Fuck you!
Then not of your own free will. I'm trying to help you, but if you're too stupid to see it, I'll negotiate in a language even you can understand. Mr. Bragg, kill everyone in the mansion. Find the old lady and tear off both of her arms.
Hey, how about I tear off her useless old tits? What do you think of that, Jackie boy?
You lost Jenny because you couldn't control the darkness. And now you're going to lose everything you cherish because you don't have the sense to accept your limitations. Break his will. He will beg us to take it from him.
A i tak będą nas bić. Kurde.
You must resist.
I co, jakaś super giga bestia się nam odpali? Czy co? Co tu jest? Co to jest?
Protect the darkness.
No.
Never! I'm done with you!
Do not let them take me.
No jak...
I'm done being your puppet.
You will do my bidding.
Give me one good reason!
Czy to jest Jenny? Ta, to jest Jenny.
Jenny. Her soul is mine. You will do my bidding!
Jenny!
Jenny's dead, you idiot. Focus! Give me the darkness, or your dear old Aunt Sarah is worm food.
I can't.
You leave me no choice but to use the siphon. Mr. Peevish?
The binding rituals are nearly prepared. Won't be long now.
Good. Keep working him over. I want him as weak as possible when the ritual begins.
Jest zapisywanie, moi drodzy. Co się wydarzy, to zobaczymy jutro o godzinie 14 w następnym odcinku. Na ten moment to byłby koniec. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jutro o 14. Dla was był Karmol i siema. Cześć!